Hej, siema ludzie, tu ponownie ja, Konrad. Zapraszam was do zadawania pytań pod tym filmikiem, gdyż na te pytania postaram się odpowiedzieć w następnym vlogu. Jako że poprzednie dwa vlogi cieszyły się niezłą popularnością, dlatego postanowiłem trzeci vlog e, zrobić z waszych pytań. Znaczy, postaram się odpowiedzieć na te pytania w miarę możliwości. Poprzedni vlog zauważyłem, że miał problemy z dźwiękiem i trochę późno to zauważyłem. Przy sprawdzeniu tego nie zauważyłem niestety. Mój błąd, takie trochę amatorskie, ale dobra. Nie o tym miałem mówić. Zadawajcie pytania, ja postaram się odpowiedzieć na nie. A jeszcze jedna informacja, jest duża szansa, że w weekend prześlę vloga wraz z Morsem. Będziemy gadać o różnych rzeczach, zapewne o LoLu, dość popularnym, pod inną nazwą też League of Legends. Dobra, zapraszam, a teraz do widzenia.